Hejka, tu znowu Ada. Dzisiaj przed nami kolejny challenge. Niestety jest on trochę nieaktualny, ale nie miałam czasu wcześniej go zrobić. Bardzo Was przepraszam za tak duże opóźnienie. Za późno też się zorientowałam, że zostałam do niego nominowana. Nominacja przyszła od Tęczowej Koniary. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za tą nominację. A challenge to Easter Challenge, jak już mówiłam, trochę nieaktualny. Chodzi o to, żeby ubrać się jak najbardziej wielkanocno, wiosennie, kolorowo. Lecimy! Jak zajechałam do stajni, to w sumie stwierdziłam, że zostanę na kucyku, na którym jestem. Pasuje. Te uszy wybrałam, ponieważ miały, powiedzmy, symbolizować uszy królika. Od samego początku miałam jako taki zamysł na ten strój. Wiedziałam, że założę na pewno tęczowe owijki i czaprak dla konia, wianek dla postaci, no i oczywiście jakąś zwiewną sukienkę. Z całą resztą był trochę większy problem. Muszę powiedzieć, że ten strój chyba najbardziej przypadł mi do gustu, jeżeli chodzi o wszystkie pozostałe challenge. Jesteśmy gotowe. I tak się oto prezentuje w odsłonie Easter Challenge. Napiszcie proszę, co myślicie o tym. Stwierdziłam, że nie będę nikogo nominować do challenge'a ze względu na to, że jest on, można powiedzieć, nieaktualny, jak to powtarzałam kilka razy. Ale jeżeli macie ochotę, to proszę bardzo, zachęcam Was do zrobienia tego challenge'a. Do następnego, pa!